A chłop ci dał 22 miesiąc suba i ty powiedziałeś dziękuję za suby? Przeczytaj jego nick i powiedz, że go kochasz.
XD Kali, dziękuję za 27 miesięcy. Gałeczka z połykiem dla ciebie. XN Baski, dziękuję bardzo za suba. 22 miesiące.
I zapraszamy na grupę Przystojniaki XL.
No, może. To chyba jedyny argument w sumie, że bardzo ciężko bić. Dobra. Na PL TU lepiej 20 KK? To jest Turcja, nie PL. <laughs>
A kupiłeś szmaragdy?
Aha, bo to... Dobra. Ta, szmaragdy mam plus 8.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Bo to na levelu dopiero odłamki idą, dobra.
Nie no, nie zostawiaj jakichś gównoroli. Będziesz się słuchał biedaków z czatu. Co ty nie... Jeszcze kilku tysięcy w item shopa, żeby perfa mieć.
I te odłamki podrożeją, co dzisiaj mi mówiłeś ognisty, tak? W teorii. Czy będą stałe?
O, ale dostałem gifta, dzięki.
Co dostałeś?
Bristy. Odłamki...
O Jezu, pytałeś mnie coś?
Ja.
Co jest?
Zapytał się dokładnie tak, słowo słowo ci powiem, dobra?
Dobra, dobra.
Co tam moje słoneczko kochane?
Tak na pewno nie było.
No przecież ci, ale czy powiedziałem, że ci powiem, tak? To ci mówię. Czym cię nie okłamał.
Jasne. Oj. Tutaj
Nie, tak szczerze to się zapytał, czy z ognistym coś będzie, tak na serio, czy to tylko przelotna miłość Metinie?
Ty to jest poddymiasz, co? Poddymiasz.
Nie, no ja Nie, no ja po prostu mówię, co się tutaj Xen zapytał, no co ty, dziewczyno?
Taki zadymiarz jesteś.
Oczywiście bym tak nie zrobił.
Tifi, tifi.
Zawracać, nie? Bo to też nie o to chodzi. Ale jak na przykład inni Polacy jacyś będą lecieć, to robi. Kurwi się?
Widziałem, że pisała wcześniej.
No tak, ona czasami pisze.
Trochę się pojawi w tym miesiącu. Pierścionek, wyjazd majówkowy i takie tam, Gucio happy.
Gratuluję planowanych oświadczyn. Chcę ci życzyć udanej majówki. Dziękuję pięknie za wsparcie. Ja też miałem jechać na majówkę i się oświadczyć, ale wydałem wszystko na smocze monety.
Dzień dobry.
Kmicic, dzień dobry.
To jest...
Gorszy? Chuj na to kładę, wyjebane mam, kurwa, srasz o przejrzysty, co ja będę biegał jak pies, sprzedawał, to weź się ogarnij, kurwa. Znakomity robię, siedzę przed komputerem, kręcę tutaj, kurwa, śmigłem 5 godzin, a ty mi piszesz, że przejrzysty kamień zmiksowałem. Mnie nie wkurwi. Żałosne. Co ja straciłem? Jednego wona? To jest kurwa 40 groszy. Się po to schylać szkoda. Daj już se siada, no może 50.
O. Witam, za ile donate dasz wygrać ganga Muronowi? Nie no, Antelonio, żartujesz chyba. Nie ma opcji, jaki donate? Ja nie skuszę się i nie jestem do kupienia. Nie przekupisz mnie. No chyba, że czterocyfrówka to możemy. Sytuacja. Ślini się, na biało się jeszcze ślini, nie? Po rurach cieknie. Po rurze mu cieknie białe. Dobra, zobaczcie teraz. Jedziemy mu na psychę. Napisałam dwie trzy kropki i smutny uśmieszek.
Dobra, ja pierdolę. Idę, widzowie, wstawić makaron. Ale... No ja sprzedałem 33...
Szanujmy się.
Hello, hello, siema.
Siema.
O, ty będziesz Sabal wiedział, ile.
XN, robimy wymianę. Ja tobie wony, ty mi dobrze.
No, do... Ból dupy, że ktoś wysyła mojej dziewczynie donaty, ale tutaj zbieramy na fundusz wojenny, bo Ola na głupoty, jakieś jedzenie i inne takie. A ja obiecuję, że na smocze monety pójdzie. Nie. Dobra, jazda, kurwa. Wartość średnie, bez skazy.
Tutaj, kurczę, ja słyszę. Powiem wam tak. O pani Chince słyszałem, że trenuje bardzo twardo od kilku dni. O Slayproxie natomiast słyszałem, że jak widział, że jest w Genewie, to szukał wyspy na Pacyfiku. Więc tutaj na panią Chinkę. No i tutaj, biorąc pod uwagę, że Barteczek gra w tureckim serwerze w Minecrafta, no to tutaj strzelam, że będzie to Overpow. Oczywiście nie jest to
Zamknięcie, dobra. I mamy to. Uwaga. Dziękuję pięknie za wsparcie tego streama. Do zobaczenia jutro.
Wiem.
Witam bardzo serdecznie.
Co za gówno. A.
Nie mów tak do mnie, kur...
A bo myślałem, że ktoś się dodał na Song Request, sorry. <laughs> Kurwa. Czułem się. Stary, pomogłeś mi. To od razu ulepszam tą kurewkę. Oj. Moi drodzy, biorąc przykład z waszego ulubionego streamera Sabala, postanowiłem raz na kółku losu na ten oto mityczny rubin, średnia wartość, odporność. I postanowiłem to zrobić dzisiaj, ponieważ również kreując się na pseudo Sabala, pomyślałem, że nie jestem pizdą, a że nie chcę na tym kółku stracić, to zapraszam do losowania. CH2 Bazar o północy się... O pół do północy.
Bułgaria znaczy, Bułgaria, sorry, pomyliło mi się, Bułgaria, chodziło mi, nie? Bułgaria mi chodziło! Bułgaria, pasuje Bułgaria, dobra, z Bułgaria. Dobra, ciu, ciu, ciu. Nie, nie, proszę, proszę, nie mówcie nic, nie mówcie nic. Proszę, bo jest źle, okej? Mental siada, mental klęka. Flaga Bułgarii, no. Dobra. Muszę się wczuć. O Jezu, co ja kliknęłam? Bułgarię miałam, nie no.
Mam jeden tylko.
No dobra, co Alu? Ja na razie nie chcę, fatalnie wyglądasz, idź się do łóżka połóż. A, w ogóle SM już mam na koncie. Dam ci przejrzystego.
Jezu, takie trudne zapamiętać parę rzeczy, parę rzeczy. Parę! To nie jest trudne, no myli się, myli się, no myli się, no. Dobrze, dobrze, już! Jeszcze raz, jeszcze raz, nic się nie stało. To jak? Kolejna runda?
Nie ma odporności, ale jest obrona.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Stary, skąd ty masz tyle siopy, żeby odpierdalać taką manianę w tym metiniku? By ci to weszło, stary, życzę z całego serduszka.
Właśnie dzięki tobie. Znakomity z obroną, cytując klasyka. I teraz plus zero. Plus zero jak Netrodal <laughs> pod mema.
Oho.
Azja. Malezja. No co to, Malezja to nie kombinuje, tylko Jakarta rura, nie? Cholera. Aha!